Witam was serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w 102 Dalmatyńczyki Psiaki na Pomoc i od razu już mamy bardzo nietypową sytuację, spójrzcie, samolocik się zaciął, ale to już jego problem. Oczywiście z tego skorzystaliśmy, no i mamy kolejne kości po prostu. Dobrze, kontynuujemy poziom wieś w każdym razie. Tutaj mamy kolejnego psiaczka do uwolnienia, więc już jesteś wolny, mój drogi. I mamy już 73 kości. I w tej części poziomu to już chyba wszystko, także możemy sobie przejść dalej.
Dig that treehouse up there, puppy child. If you haven't already made the scene, you should be there. Or be square.
Okay, I'll check it out.
Wielkie drzewo, patrzcie. Odwiedzimy je zaraz, zobaczymy, co tam się wyrabia, tylko się rozprawię z tymi nieudacznikami oczywiście, tak jest. No i sprawdźmy, co tam słychać. Jest... Powinna tu być jakaś winda. O, jest winda, proszę bardzo. I otrzymaliśmy naklejkę za wjechanie windą na samą górę. I sobie zbieramy dalej kości. Jest następny psiaczek, już piąty, także pozostał już tylko jeden. Okej, i tu już wszystko zebraliśmy, także... O, papuga zdrajca, tak, kolejny kopniak. Pierwszy w tym odcinku.
Greetings, little one. You are approaching the Earth's bones, the standing stones.
The what?
Giant rocks and crazy circles. Dig it? But these ones are all jiggly wiggly.
Kapisz?
Thanks for the information, Manny-O.
<laughs> Co to za słowo? Kapisz? <laughs> Kapie, kapie. Jeżeli to miałeś na myśli.
Hello again, puppy child.
Hi, Manny. Boy, what a great day.
Dopiero co się witaliśmy, ale dobra.
It is most definitely a beautiful day in the neighborhood.
<laughs> Nieważne.
Speaking of hoods, that louse Horace is peddling his perfidy hereabouts.
Him again?
Don't let the bad un's negative vibes bring you down, puppy child. Manny has an astute observation to share with you.
What's that?
Not far from here, you will find a circle of ancient stones. I believe the stones will help you deal with the Horace problem.
Czy to jest Stonehenge? <laughs> Bo tak mi przypomina ta konstrukcja, jakiś, nie wiem, Stonehenge, tak. W Wielkiej Brytanii.
No dobrze, ale się wdrapniemy oczywiście, bo możemy sobie zebrać parę fantów i oczywiście też dodatkowe życie. Także czemu nie? I to już jest ostatni już psiak w tym poziomie, także mamy komplet psiaków. Jeszcze tylko trzeba się rozprawić z pobliskimi wrogami. Okej, mamy 99. Czy ja gdzieś pominąłem jedną kość? Nie, po prostu ten wieśniak miał przy sobie właśnie ostatnią już kość, setną. Także pozostało nam już tylko dojście do liczby 102, ale chwilunia, właśnie, jeszcze jakiś pomocnik tu się czai. Cruelli, czyli Baryła. No to oczywiście też coś z tym panem trzeba zrobić.
Hey, Stones, do your stuff.
At last, I've got you for sure.
Czemu po prostu mnie nie złapiesz i tylko musisz gadać? O. Dobra, coś tam powiem i dopiero za 5 sekund <laughs> go złapię.
I think I'd best be leaving. Ooh, I sure am lucky the ground was soft.
Tak, albo tutaj, zwróćcie uwagę. Mógł uciec, ale nie, wolał stać i poczekać, aż wreszcie ta
Now, how am I going to get out of here?
I think that stone made a big impression on Horace.
konstrukcja się na niego przewróci i go zmiażdży. No, ale cóż, to już jest jego problem. Dobrze, taką ciekawostkę wam zdradzę. Tak, widzieliście pewnie to życie, które zebraliśmy. Jeżeli jednak ta konstrukcja się zawali, no to już to dodatkowe życie będzie już nie do zebrania. Także zbierzcie to życie, zanim właśnie przechytrzycie baryłę. Przechodzimy dalej. Poziom zatytułowany Podwórze. I to jest dokładnie ten poziom, który wręcz nienawidziłem za czasów młodości.
Hello, puppy. My name is Priscilla.
Hi, Priscilla. Why are you so sad?
Well, the lazy farmer around here hasn't been taking good care of the barnyard, so there's lots of stuff that needs to get done around here.
That's too bad, Priscilla. Actually, I was just on my way to Cruella de Vil's factory, but I keep getting blocked by fences. Do you know how I can get out of here?
Nie wiem, czemu tutaj się nie wyświetla napis, ale nasz piesek mówi, że zmierza obecnie do fabryki zabawek, ale nie może przedrzeć się przez płot, czy coś w ten deseń.
Hey, I got an idea. If you help me with some chores, I bet we can get the farmer to open the main gate, and then you can leave that way.
Sounds great. What should I do first?
Well, I'm real thirsty because the farmer hasn't filled my water trough since yesterday. I think the faucet handle is inside the barn.
I think.
That sounds easy. I'll be right back.
No dobrze, tak się składa, że mamy parę zadanek do wykonania i to tylko dlatego, ponieważ leniwy farmer jest tak leniwy, jak się okazuje, że musimy wszelkie prace wykonać za niego. To, co musimy najpierw zrobić, to oczywiście po rozprawieniu się z tym strażnikiem, który nic nie umie, przekręcić tę dźwignię, czy jak to się nazywa, żeby napełnić wodą to koryto. Ale zanim wrócimy do świnki, to zbadamy sobie teren.
Boy, am I glad to see you.
Ja też się cieszę, że cię widzę uwolnionego już. Dobrze, tu jeszcze jest jeden pan. Ach, dobrze. Jeszcze jest buldożer, też oberwie oczywiście. No i dobra, mamy już wszystko tutaj zebrane, także możemy sobie wracać do naszego zleceniodawcy.
Wow. I feel better now that I've had a drink. Thanks. Now, the windmill over yonder needs some fixing. I think a good bark might dislodge the broken board that's preventing the blades from spinning. I think.
I'll get right on it.
I think. No to tym oczywiście też się zajmiemy. I think. <laughs> Ach, no rzutem, niemalże rzutem na taśmę nasz piesek się przeturlał i dzięki temu nie oberwaliśmy od tego buldożera. Dobra, teraz... No chodź tutaj, chodź na dół. Ho, jakim cudem nie oberwałem, nie wiem. Nie pytajcie mnie. Dobrze. Jeszcze ty zostałeś na placu boju. Tak, dlaczego powiedziałem, że tego poziomu wręcz nienawidziłem wtedy, jak w tę grę po raz pierwszy zagrałem? Ponieważ ten poziom wydawał mi się taki naprawdę długi. No i w sumie to jest jeden z najdłuższych poziomów w całej grze. Ale jak sobie zagrałem w ten tytuł całkiem niedawno temu, to nawet polubiłem
Thanks for fixing the windmill.
ten etap.
You're a great helper. Here's the next chore. The hens are playing outside of their coop and haven't been laying any eggs. Would you please herd the hens back into the coop, please?
Ale muszę powiedzieć, że tego etapu,
How do I do that?
By barking at them when they get close to the coop door.
Sounds like fun.
znaczy tego zadania to akurat nigdy nie lubiłem, bo akurat nie szło mi, powiem wam. O, jeszcze tutaj helikopterek został do ubicia. O.
Dobra, idziemy sobie tędy. O, jeszcze jeden helikopter. Chodź tutaj. Chodź tu, no nie bój się. No. Troszeczkę taki nieśmiały był, muszę wam powiedzieć, ale w końcu się zdobył na odwagę. Dobra, i co musimy zrobić? Musimy szczeknąć na kurę. I wtedy ta kura dostanie, nie wiem, jakiegoś kopa chyba. <laughs> Kopa w pewną część ciała na 4 litery. <laughs> I dzięki temu po prostu wlatuje do środka. I tak musimy 3 razy postąpić w sumie. Oj, troszkę za daleko. No widzicie, nie jest tak łatwo wcale. No teraz to już w ogóle nie chcę. Nie chcę tam wlecieć. Patrzcie, co się z tą kurą stało. Jak się zbuntował nagle. Ale dobra, już wreszcie postanowił wrócić do domu. Bo już, no chyba wystarczająco się przewietrzył. Przewietrzyła się ta kura.
You're a super puppy!
Mięcho. No i wracamy do świnki. Tak, kolejne zadanko wykonane. Ale tym razem zbadamy nieco teren. Zobaczymy, co tutaj się czai. Kolejny kopniak. Za karę. Bo oczywiście pamiętacie, że no papuga nie zapisała mi stanu gry.
Give Cruella a bite for me.
O, buldożer. Cześć. <laughs> Fajnie, że już musisz iść na drzewo, prostować banany. Jakże mi przykro. O, tu są kości, to też pozbieramy. I tutaj z tego co pamiętam można znaleźć... O, dokładnie tutaj. Dodatkowe życie. Kto by pomyślał, że tutaj będzie zakopane dodatkowe życie. To jest chyba jedyne dodatkowe życie, które jest zakopane. Dobra, tego mięcha nie musimy zbierać, bo mamy pełne zdrowie.
Yeah, I'll see you later.
Dobra, gdzie ty jesteś? Tutaj.
I heard the rooster crowing, so I know he's happy. Congratulations for getting the hens back into the coop. Now there are some farm tools over there in the grain silo that are buried under the grain. If you climb up the silo and jump in, you'll find some switches you can activate to release the grain. If you're not too busy.
Sounds like a challenge.
Jeszcze powiem wam odnośnie tego zadania, które przed chwilą wykonywaliśmy, że raz mi się zdarzyło Całe szczęście tylko raz, że przegoniłem dwie kury naraz do środka. I niestety okazało się, że tak no nie wolno było robić, bo po prostu gra pomyślała, że zaprowadziliśmy tylko jedną kurę, a nie dwie. No i w ten sposób no nie mogłem tego zadania wykonać, bo trzeba było dokładnie trzy kury, trzy razy przegonić kurę właśnie tam do środka. Także uważajcie. Kolejny buldożer na drzewo. Tutaj pamiętam, że są zakopane aż chyba 4 kości w jednym miejscu. Tu jest jedna. Jest w pobliżu, powinna być druga. No czemu ja muszę naokoło iść? Nie wiem, nie rozumiem. <laughs> Przecież są, o, obok siebie, właśnie. Czemu ja muszę tak, nie wiem, dziwną drogą iść? No spójrzcie sami, o. Jaki to ma sens? Chyba żaden. <laughs> No dobra, tu już mamy wszystko. Papuga oczywiście wiadomo, co musi dostać. Już nie muszę mówić. Mam nadzieję. O, teraz sobie doskoczymy tutaj. Pozbieramy kolejne kosteczki. No i zobaczcie, 56 kości, także jakoś to idzie. Musimy teraz pójść do silosu czy coś. O, poczekajcie, poczekajcie, żeby tego nie skopać. O! Świetnie. No nie, znowu helikopter, no ile was tu jest? Dobrze. Pięknie. I mamy już 60. O, i teraz na platformę skaczemy, żeby dostać się tak, do środka. No i teraz co musimy robić, to przekręcać już znane nam dźwignię, <laughs> jak to nazwałem, żeby po prostu wysypać to ciemnozielone coś. <laughs> Świnka Priscilla nazwała to ziarnem, chociaż dla mnie to raczej... A nie będę zresztą mówił, bo nie ma to zbyt dużego znaczenia.
You're the greatest.
Dobra, i tak się składa, że to już chyba wszystko, co mieliśmy tutaj zrobić. No i gdzie to ziarno, pytam się. Nie wiem, gdzieś zniknęło nagle. Przecież tyle tego poszło, że... Nie wiem. <laughs> Nieważne. Całkiem sporo wrogów tutaj jest, jakby nie patrzeć.
That's impressive. You released all the grain and uncovered the tools.
Odkryć narzędzia?
Now for some real fun.
Ja tylko wysypałem ziarno, a nie tam odkryłem narzędzia, wow.
The farmer just installed indoor plumbing, so he doesn't need his outhouse anymore.
Trochę to dziwnie zabrzmiało.
There's a key in the barn that you can use to start the tractor. Drive the tractor into the outhouse to knock it down. Think you can handle that? Huh? Do you think?
I'll be sure to give it my best shot.
No dobrze, to już jest chyba już przedostatnie zadanko. Więc najpierw musimy znaleźć... O, kluczyk. Całe szczęście, że bardzo blisko był ten klucz. I teraz udajemy się, moi drodzy, do traktora, który znajdziemy tam obok tego silosu. Zaraz wam dokładnie pokażę. Tu jest ten wychodek, który musimy staranować tymże traktorem, ponieważ jak się okazuje, no, nasz leniwy farmer po prostu go nie potrzebuje. I znowu rzutem na taśmę wykonałem, no, przeturlałem się, wow. Ja to naprawdę mam sporo szczęścia czasami w tej grze. Dobrze, dostał. 86. Tutaj na pewno jest coś zakopanego, nie myliłem się. 88. Okej, to już wszystko z tych zakopanych fantów. Tu w środku w ogóle nic nie ma. <laughs> No i odpalamy bryczkę, jedziemy. No, widzimy, że piesek w ogóle nie musiał palcem kiwnąć.
Honey, there's a strange dog outside, and it's riding my tractor across the yard.
You better not be drinking this early, or so help me, I'm moving back to my mother's house, and you don't want to see that.
Never mind.
<laughs> Nieważne. <laughs> Tak rzekł. No cóż, no widzimy, że najprawdopodobniej nasz farmer jest w jakimś konflikcie ze swoją mamą. Ciekawe dlaczego, ale tego już się nie dowiemy.
I knew you'd rescue me.
Po prostu zróbmy to, co jeszcze mamy zrobić i będziemy już powolutku kończyć ten poziom, czyli podwórze. Swoją drogą jeszcze powiem wam, że W innej wersji gry ten poziom jest zatytułowany Obora bodajże, a nie Podwórze. Ale jak dla mnie podwórze to bardziej pasuje niż obora, bo jesteśmy no nie tylko w oborze, ale też w innych. No po prostu taką czuć namiastkę wsi. Czyli podwórze jest jak najbardziej dobrą nazwą. Okej, czyżby to ostatnie kości? Tak jest. Mamy stówę. Jeszcze ostatni wróg. Pięknie. No i myślę, że to już będzie prawie wszystko. Tak, życie mamy zebrane.
Hey, you're a super puppy. Thanks a lot.
Hey, why are you still sad, Priscilla?
Well, it's my birthday today, and no one remembered to get me a present. So if you want to leave now, go right ahead. The gate is open. <laughs> What's a birthday without a present?
I've got an idea.
O, urodziny, tak? To poczekajcie. Zrobimy tak, że weźmiemy prezencik. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat. <laughs> Dobra, już koniec. <laughs>
You're my new best friend.
Thanks a lot, Priscilla. I had a great time helping you out. Have a great birthday!
O, i spójrzcie, jak się świnka cieszy. Tak to fajnie wygląda. No, normalnie, no miodzio, miodzio. Naprawdę świetnie to wygląda. No i tym oto pozytywnym akcentem myślę, że możemy kończyć. Tylko przelećmy się tą papugą zdrajcą, żeby nie było. Wow, ale patrzcie, jak ta gra jest, nie wiem. No wiem, że to jest stary tytuł, ale żeby, nie wiem, żeby się wszystko tak teren renderował. No dobrze, kończymy już poziom. I jest kolejny etap już odhaczony. Czas na lodowy festiwal i przedstawiam wam od razu nowego wroga, jakim jest pingwin, po prostu pingwin. I taktyka na niego jest taka, że musicie na niego zaszczekać w odpowiednim momencie. Akurat z tego co pamiętam, turlanie się nic zbytnio nie da, więc uważajcie, gdybyście chcieli na niego zaszarżować. O, 4 kości w jednym miejscu. I ogólnie powiem wam, że ten poziom jest bardzo klimatyczny, jak zresztą większość poziomów, ale ten poziom jest...
Jest szczególnie klimatyczny z tego względu, iż panuje zimowa aura, która jeszcze panuje za oknem, przynajmniej u mnie za oknem panuje zima, więc naprawdę fajnie. Jeszcze wybrzmiewa świetny utwór. Zresztą mówiłem wam już chyba o tym, że muzyka w tej grze jest jednym z największych plusów. No i dalej podtrzymuję to zdanie.
Way to go!
Więc naprawdę mi się podoba. Zresztą też mogę wam zdradzić, że niedawno, bo w poniedziałek 18 stycznia zanotowano najniższą temperaturę od bardzo dłuższego czasu. Bo przynajmniej u mnie to było chyba nawet 18 stopni w nocy. 18 stopni na minusie oczywiście. Więc taki no namiastka zimy naprawdę dała o sobie znać.
You're the greatest.
Do kogo się zwrócił ten psiak, co? Bardziej chyba do kamery się zwrócił niż do naszego bohatera. Wow. Dobra, kolejny pingwin zdjęty z anteny. Jeszcze ciebie trzeba zgładzić, tak jest. No, temu bałwanowi też się widzę nudzi, ale już się nim też zajęliśmy. No i znikąd pojawiła się armatka, którą zdaje się będzie można użyć.
Whoa, that's cool. It's some kind of cannon that shoots out snowballs. Maybe I can use it to take out those pesky toy airplanes.
No dobra, także korzystajmy z tej okazji. Ogólnie w tym poziomie mamy takie mini zadanko, żeby zniszczyć w sumie 6 takich posągów, można tak to określić. W tej części znajdziemy dwa. Dwa posągi i dwa takie samolociki wredne, które już zdążyliśmy poznać. No dobra, także mamy już z głowy te zabaweczki. Teraz spróbujmy zebrać kości. No i to już generalnie będzie tyle w tym odcinku, także mam nadzieję, że się podobało. I oczywiście będziemy kontynuować już w następnym odcinku ten poziom, jak i też będziemy przechodzić kolejne. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.